Oglądałeś nas kiedyś?
Dobra.
Nie.
Nie? To będziesz miał okazję się obejrzeć. Też nie będzie widać.
Witamy serdecznie, zaczynamy.
Witam Cię. Andrzej, tak?
Tak.
Super. Cześć Andrzej. Z tej strony łowcy pedofilii z grupy Elusive Child Protection Unit Poland oraz Fundacja Dość. Ja jestem Czarny, tu jest TK, tu jest Hermiona, jest też Dziku oraz jest też Bastek. Pięcioosobowa ekipa dzisiaj do Ciebie przyjechała do pięknej miejscowości Legnica w województwie dolnośląskim, tak?
Tak.
Bardzo bliziutko Wrocławia, piękne miasto. Andrzej, powiedz mi pierwszą taką rzecz, ile masz lat?
Na 41.
41 lat. Sporo. Już taki, można powiedzieć, trochę półmetek życia, prawda?
Tak.
Powiedz mi, jak tam twoje życie wygląda? Jesteś żonaty?
Kawaler.
Kawaler, aha. No ale jak jakieś dziewczyny, jakieś
Miałem 3 związki nieudane i w ogóle mi się nie udawało, w ogóle.
Mhm.
No i tak jakoś do tych nastolatków pisałem, ale zaświeciła mi się lampka, że więcej już nie będę takich numerów robił, bo wiem, co mi tam grozi w ogóle za to.
Czyli nawróciłeś się w pół drogi, tak?
Tak, pół drogi i mam nauczkę na całe życie i wolę sobie jakąś dorosłą kobietę znaleźć.
Mhm. No to jest świetny plan na przyszłość, naprawdę. Od tego generalnie powinieneś zacząć, żeby jednak nie celować w target, który, no,
Z jakimiś nastolatkami.
Zwłaszcza z nieletnimi.
wiesz, w nastolatkach jest to fajne, że jeżeli też się ma naście lat, no to jest to jak najbardziej zgodne z przepisami. Ty już w twoim wieku powinieneś też szukać sobie rówieśniczki, a nie kontaktować się z 11-letnią dziewczynką od 23 kwietnia tego roku. Jak dobrze możesz sobie policzyć, to jest prawie 4 miesiące pisania, podczas których używałeś tak wulgarnych, tak obrzydliwych i tak sprośnych słów, że no, słuchaj, ja dorosły mężczyzna, a ciężko mi to w ogóle było słuchać. Andrzej, powiedz mi, czy leczysz się na coś? Czy masz jakieś stałe schorzenia, coś z psychiką?
Znaczy nie, leczę się na jelita i na kręgosłup.
Mhm.
A z psychiką to czy nie?
Okej, czyli bardziej jak chodzi o zdrowie, no to doskwiera ci tam ból jakiś, tak?
Tak.
Okej. Dobrze, generalnie, żeby też było jasne, to jest trzecia próba jego zatrzymania. Druga, tak? Przepraszam, druga próba twojego zatrzymania. Raz nam już zdążyłeś uciec. Mamy więcej dowodów na to, że pisałeś z nieletnimi. Nie możesz nas tak bezczelnie okłamywać, że to jest gdzieś tam jakieś twoje jednorazowe przewinienie, o którym wcześniej wspomniałeś. Tych dowodów niestety jest troszkę więcej. Powiedz mi, czy z iloma dziećmi utrzymujesz kontakt w swojej rodzinie?
Jakieś rodzeństwo, ma dzieci, gdzieś masz jakieś dzieci w otoczeniu, mieszkasz z dziećmi?
W rodzinie mam parę takich ten.
Zajmujesz się tymi dziećmi?
Nie, rodzina się zajmuje.
Okej, ale nie masz z nimi takiego stałego kontaktu, jakiejś zabawy, jakiejś opieki, nic takiego.
Nie.
Dobrze, z kim mieszkasz?
Z rodzicami.
Z rodzicami mieszkasz. 41-letni mężczyzna mieszka z rodzicami.
Tak.
Rozumiem. Dobrze. Powiedz mi proszę, od którego wieku w Polsce wolno uprawiać seks?
Od 18.
Troszkę za dużo. W polskim prawie jest informacja, że od 15 roku życia. Ale to i tak nie zmienia faktu, że no jest to dość niski pułap dla Ciebie, tak? Dlaczego kontaktowałeś się więc z 11, z 10-latkami? Na co liczyłeś?
Dlatego nie mogę odpowiedzieć.
Mów szczerze.
Spokojnie.
No śmiało.
Nie umiem tego odpowiedzieć na to pytanie w ogóle.
Czemu wybrałeś dzieci?
Dlaczego?
Proszę?
Czemu wybrałeś akurat dzieci?
Bo nie umiem ten. Nie mogę sobie ten. Znaleźć sobie kontakty trochę z takimi problemy.
Wiesz, a treści w stylu znajdę sobie trzynastolatkę, ale gdzieś bliżej Wrocławia, Katowic, może znajdę. Może wypali spotkanie z inną laską. Teraz są wakacje. Wiesz, to jakby nie celowałeś w jedną osobę, tylko
No to tak nie.
Jakby sam określasz, nie, że szukasz 13 lat.
celowo target jest właśnie w dzieci, wiesz, nastolatki, <clears throat> dzieci, nie?
A to nie.
Nie uważasz, że 41-letni mężczyzna powinien jednak jakby celować?
Znaleźć sobie dorosłą kobietę.
No otóż to. No dobrze, że jesteś tego świadom.
Niemniej jednak musisz nam odpowiedzieć na to pytanie, bo to jest dla nas ważne, żebyśmy też jakby wiedzieli, z kim rozmawiamy, tak? Ty o nas się czegoś tam dowiedziałeś przed live'em, my też chcemy się czegoś dowiedzieć o tobie. Jak właśnie tego, co cię kieruje do takich skłonności? Bo określasz konkretnie, że szukasz 13-latki.
Znaczy nie szukam.
Nie powiedziałeś, że szukasz kobiety, dziewczyny, że wiek nieważny, bo to by gdzieś tam jeszcze rozszerzało ten twój teren poszukiwań. Określasz konkretnie 13-latki. W zasadzie dziewczynka, z którą piszesz, nawet jest 2 lata młodsza od twojego ukochanego targetu.
No to jakoś tak mnie ten. Na początku mnie to fascynowało, ale też mam już nauczkę na przyszłość.
Nie no, o przyszłości nie rozmawiamy.
Żeby nie.
Mówimy tylko i wyłącznie o teraźniejszości oraz przeszłości, dobrze? Ponieważ to, co zrobiłeś, jest już uwiecznione, tak? To już nigdy nie zniknie z twojego życiorysu. Nie rozmawiajmy o przyszłości. Naszym widzom przypominamy, że jesteśmy w miejscowości Legnica. Legnica, województwo dolnośląskie. Możemy kontynuować.
Dla trzynastolatki to jeździłem na koloniach, to To mnie tak mnie na początku mnie kręcą.
Urzekło cię. Urzekło cię to, tak?
Mnie tak kręciły mnie te tam nastolatki, ale teraz już
A jak jeździłeś na te obozy, to w charakterze kogo?
Ale
uczestnika. Ale
Jeździłeś na kolonie z dziećmi 13-letnimi jako uczestnik?
nie jako jako jeszcze dorosły jeździłem.
Okej, ale jako opiekun?
Nie jako dorosły. Jako dorosły jeździłem, to jeszcze miałem jakieś chody, że jako uczestnik.
Mhm. Poczekaj, Andrzej. Jeżeli spotykałeś na obozach 13-latki, w jakim wieku byłeś ty?
No, jako małoletni byłem.
Okej, bo cały czas powtarzasz, że jako dorosły, więc chcielibyśmy się dowiedzieć, jaki to był wiek.
A to były tylko
Okej, czyli to były wtedy dla ciebie rówieśniczki, tak?
rówieśniczki.
Okej.
A później jeszcze jako dorosły, jako tak od 20 lat jeździłem też jako uczestnik
Mhm.
na te kolonie. No i później tak się stało, że
Dopuszczano cię na kolonie z dziećmi? Miałeś de facto styczność z tymi dziećmi, przebywałeś z nimi powiedzmy 24 na dobę, nie wiem, 2-3 tygodnie na takiej kolonii.
jako...
Prawdopodobnie korzystaliście z tych samych pokoi. Mam nadzieję, że nie z tych samych pryszniców.
Ale nie, nic nie doszło do niczego w ogóle.
Okej, dobrze, że o tym mówisz. Czyli jako dwudziestokilkulatek jeździłeś z trzynastolatkami.
Jeszcze jak nigdzie nie wysyłali mnie rodzice, to jeździłem.
Okej, rozumiem.
Z iloma dziećmi nawiązałeś kontakt? Z iloma dziećmi piszesz przez internet?
Przez internet.
Tak średnio, nie wiem, nie pamiętam, gdzieś tak z 10 może.
Tak. 10 dzieci, tak?
10 w ciągu jakiego czasu?
Nie wiem. Roku czasu.
Znaczy, ale może być ich więcej, tak? Niż 10. Czy to jest taka już...
No może było więcej, nie pamiętam.
Okej. My chcemy się dowiedzieć prawdy. Możesz mówić śmiało, otwarcie. To nie wyjdzie poza naszą szóstkę.
Mniej więcej w jakim wieku były te dzieci? Od do?
Od 11 do 15 lat.
Okej. Ale to już mówimy teraz w przeciągu tego ostatniego roku, czyli byłeś między 40 a 41 rokiem swojego życia.
Tak. Tak.
Rozumiem. Dobrze, a czy kiedykolwiek spotkałeś się z dzieckiem poniżej 15 roku życia?
Nie.
Ale w sensie tak na żywo, face to face.
Nie, bo bałem się.
Okej.
Bo wiedziałem, co mi tam grozi za to.
Okej. Czyli według Ciebie można było pisać wulgarne rzeczy, niszczyć psychikę dzieciom, ale już spotkanie to jest dla Ciebie zbyt duże obciążenie psychiczne, tak? To taki troszkę egoizm, nie sądzisz?
Tak. Tak jest. Ja już mówiłem, że więcej takich numerów nie będę robił. Wiem,
Mhm.
co mi grozi za takie wypisywanie Tych wulgarnych.
Może ja ci przytoczę twój tekst jeden. A będziesz chciała ze mną ruchanko zrobić, spróbować ze mną. Ja tobie chciałbym to zrobić, a ty pierwsza sprawa jest, a druga to jest to, czy wejdzie mój pisiorek do twojej cipki. Tak pisałeś do dziecka 11-letniego.
No tak, prawda. Napisałem.
Może inny tekst. <clears throat> A jaką masz cipkę? Luźną czy ciasną? Cipeczkę, a ona jak mała czy duża, a będę mógł twoją cipkę wylizać, wycmokać ją tobie.
No też pisałem.
Też pisałeś, ohydne.
Ochyda, człowieku.
No wiem, że ochyda, ale już wiem, co narobiłem i nie będę już takich numerów wypisywał.
Andrzejku, dziecko 30 lat młodsze od ciebie. Popatrz mi prosto w oczy i obiecaj mi, że gdybyśmy teraz wzięli twój telefon, nie będą tam nowe rozmowy rozpoczęte oraz wciąż kontynuowane. Bo cały czas zaznaczasz, że już się nauczyłeś na swoich błędach i już z tym skończyłeś. Możesz mi teraz przysiąc na swoje życie, swoich rodziców, że nie ma tam żadnych wiadomości, które mogłyby rzutować, że jednak kłamiesz?
Nie ma.
Nie ma. Dobrze. Powiedzmy, że wierzę ci na słowo.
Nie ma, nie ma. Ja skończyłem z takimi
A kiedy skończyłeś? Kiedy to zrozumiałeś?
no teraz, w tym roku.
W tym roku. W tym roku też jeszcze pisałeś z dziećmi.
No tak, ale zaświeciła mi się kontrola.
No właśnie dlatego pytam, kiedy ci się ta kontrola lampka zaświeciła czerwona? W tym momencie, czy miesiąc temu, czy tydzień temu?
Tak. No. Teraz w tym miesiącu, 2 miesiące temu.
2 miesiące temu. Okej. Bo miesiąc temu planowaliśmy na ciebie zatrzymanie i jeszcze miałeś kontakt z dziećmi.
No ale no to w tym miesiącu.
Więc kłamiesz. No to się zdecyduj. 2 miesiące temu.
No ten miesiąc ma dopiero 11 dni, więc to jest niespełna już 2 tygodnie. Z 2 miesięcy zrobiło się 2 tygodnie.
No to w tym miesiącu.
To kiedy ostatni raz miałeś kontakt z dzieckiem? Kiedy pisałeś do dziecka jakiegoś?
Jeszcze w tym miesiącu.
Jeszcze w tym miesiącu. Wczoraj, dzisiaj. Jest ten miesiąc.
Przypominamy, że jest dopiero 11 sierpnia.
Nie pamiętam.
Z 2 miesięcy zrobiło się 1,5 tygodnia. Jestem przekonany, że jeszcze wczoraj lub 2 dni temu pisałeś do dziecka.
No to może wczoraj. Wczoraj nie, ale 2 tygodnie temu. Może tak.
Dobrze. A czy kiedykolwiek byłeś w posiadaniu dziecięcej pornografii, oglądałeś tego typu treści lub też je upowszechniałeś?
Nie.
Nie, tak?
Nie.
Dobrze. Jeszcze jedna informacja z naszej topki, ponieważ nasi funkcjonariusze z lokalnej policji już przyjechali. Weźmiesz mi do buzi, wyliżesz mojego pisiorka.
Obrzydliwy jesteś. Mamy nadzieję, że twoje postępowanie będzie surowo ukarane, dobrze?
Dzień dobry.
Kto dowodzi ekipą?
Andrzej, dziękujemy Ci bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Sierżant Paweł Michalski, interwencja jest nagrywana, policja Legnica.
Witam. Jesteśmy tutaj.
Kto tu jest dowodzącym, że tak powiem?
Znaczy, jakby.
Ja jestem.
Nie ma, nie macie.
Nie ma takich.
Dobra.
Każdy po trochu.
Tak.
Każdy po trochę. Co tu się...
Jesteśmy tutaj w roli łowców pedofilii. Jesteśmy z Fundacji Dość i wolontariusze Elusive Child Protection Unit.
Okej.
Tutaj kończymy już nagrywanie, kończymy live'a. Mamy za sobą już wsparcie patrolu policji, także dziękujemy za oglądanie.